Uwaga! Zasubskrybuj kanał Jeża Tritsusa albo znajdzie cię Herobrine!
Siemanko, ja jestem Tritsus i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii. A nie, to nie jest seria i coś ogólnie się bardzo, bardzo zmieniło. Kim ja jestem? Dalej jestem jeżem, ale teraz jestem jakiś niebieski, jakiś inny, jakiś świat cały jest inny. Tak, ludzie, dobrze, szczerze mówiąc, dobrze się domyślacie, <laughs> dlatego że jestem w świecie Sonika. W tym momencie ja zamieniłem się z Silvera, tak, mój skin to jest Silver, tak, potwierdzam wszystkie wasze plotki, nad którymi rozkminiacie od dwóch lat, że ja jestem Silverem, ale dzisiaj staliśmy się Sonikiem i mamy tutaj także, uwaga, uwaga, Sonic Mod. Mamy wszystkie możliwe rzeczy, ludzie z Sonika, e, takie rzeczy jak na przykład Sonic Shoes, a tutaj mamy najbardziej epicką rzecz w Minecrafcie ogólnie, przede wszystkim dla kogoś, oj, e, co się stało? Dla kogoś, kto jest jak ja, Jeżem, Jeżem Tritsusem. Mamy mapkę z Jeża Sonika. Jako że wychodzi najnowszy film Sonika niedługo, no to stwierdziłem, że właśnie jakoś e, to podłapię, podłapię temat i w końcu po dwóch latach ponad nagrywania na tym kanale, bo ogólnie to nagrywam od, e, wiecie, no od ośmiu lat, ale na tym kanale nagrywam od dwóch, tak jeszcze to a propos tego, jak ludzie piszą, że a, subskrybuję cię Tritsus od czterech lat. Nie subskrybujesz mnie na tym kanale od czterech lat, bo ten kanał istnieje dwa i pół roku. Ale tak, skoro nie subskrybujesz w tym momencie ogólnie, no to zasubskrybuj mój kanał, zostaw także dzwoneczek oraz łapkę w górę, ponieważ naprawdę staram się dla was wynajdować właśnie tak epickie rzeczy jak ta teraz. A to naprawdę bardzo, bardzo motywuje, jak sobie zasubskrybujecie i tak dalej. A jeżeli chcecie więcej różnych moich takich modyfikacji na przykład poglądać, to macie w karcie w prawym górnym rogu. A tymczasem zaczynam już grać na tej oto super mapce. E, tutaj mamy jakieś zasady, bla bla bla. Tutaj mamy rzeczy, które trzeba wziąć. Dobra, mamy wziąć pochodnie. Po co mi pochodnie? Oraz klucze. Co to są klucze? Niech mi ktoś wytłumaczy. Czemu mam tutaj jakieś takie rzeczy? To chyba nie będzie mi potrzebne, szczerze mówiąc, co już tu było. No ale te klucze możemy sobie wziąć. Buty Sonika e, już mieliśmy jakby w ekwipunku. Teraz ogarnąłem, że mamy drugie. Bo buty Sonika, chwila, ja wam pokazałem, co one w ogóle dają. Chyba wam nie pokazałem, patrzcie, zakładacie je i ią, ią, szczerze mówiąc, fajne to jest, ale bardziej utrudnia grę niż ułatwia. Na przykład na tym parkurze, zanim e, jeszcze zagramy jakby w ten parkur od początku, to pokażę wam. Pokażę wam. Tutaj kompletnie nie da się w tych butach grać. Chwila, zaraz wam pokażę, bo tutaj na przykład Chcecie sobie przeskoczyć to? Ale was wywala po prostu dalej, niż się spodziewacie. Kompletnie was to wywala i tak naprawdę ten parkour trzeba zacząć bez butów. Ja potrzebowałem trochę czasu, żeby ogarnąć to. No dalej nie byłem, szczerze mówiąc, niż teraz wam pokazałem, bo chciałem zobaczyć, jak się gra tylko. Ale dobra, okej, tutaj jest klucz. No dobra. E, to klucz jest zrobiony. Ha- Chaos Emerald Information. Tutaj jest ukry- są ukryte drzwi na tej mapie. E, klucz. Dobra, mm, klucz e, jest dany, którym się możemy otworzyć. E, Ta, ten level, który, ten poziom, który zrobimy, sprawi, że znajdziemy sa, jak, jakby samo chaos, self a chaos? Nie wiem, nie wiem, co to znaczy, bo nie pamiętam historii Sonika, szczerze mówiąc, dawno to oglądałem. E, dobra, no i mamy znaleźć Emerald i ogólnie mm, The Original Sonic the Hedgehog has... A, dobra, on, w- czyli były jakieś sześć emeraldów chaosowych. E, co, jak jest emerald w ogóle po polsku? Zapomniałem, szczerze mówiąc, ale dobra. Mm, każdy... Tutaj jest... E, a. No dobra. Tutaj jest jakaś, e, jakiś powód, dla którego jest siedem tych emeraldów. Po prostu poczekaj. Okej, no dobra. Mam nadzieję, że to jakby dobrze powiedziałem, moje tłumaczenie, mimo że to wszystko rozumiem, nie jest dobre jakby do końca, ale dobra. Co to jest? Music disc. Co? Co? Serio? Będziemy mieli muzę? Yeah! Woo! Woo! Tak, to jest Sonic! Ej! Ej! Najszybszy jeż na świecie! Ja jestem Sonic, najlepszy jeż. Chyba to wiesz. Ej, dobra, idziemy, idziemy. Mamy już muzykę, ustawiamy sobie gamę modę. Ga... O, tutaj nie ma, tutaj jest tylko caps lock jakby. Nie, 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 nie. Ukośnik gamę mode zero. Nie mamy permisji, okej, allow cheats. Game mode zero, dobra. Czy to nas bije? Ała! Dobra, to nas bije zdecydowanie. Łatwiej jest przejść tędy. A i my musimy się nauczyć, kiedy mamy używać buty, a kiedy mamy ich nie używać. Co tu jest? A. Stąd wypadają nam te ringi, bo Sonic musi zbierać takie właśnie ringi i przechodzić tą mapę. Czadersko, dobra. Tutaj właśnie musimy przejść to bez butów, bo z butami się nie da. Ale pewnie zaraz będą potrzebne nam buty. Easy. No dobra, faktycznie, faktycznie to było easy. Wow, fajne. Wow! Coś się stało. No i co teraz? Czy tutaj jest jakiś resp, czy co?
A. Co to jest? Ej, jakie fajne są tutaj efekty dźwiękowe i wszystko. Mega epickie to jest, naprawdę. Dobra, chwila. Zróbmy to tak. Can you jump at, at the last second? O kurde. To, to nie będzie łatwe. O, nie udało mi się skoczyć niestety. Nie udało mi się skoczyć. Czemu to tak... Czemu to tak wolno rozwala nas? Ale patrzcie, jak fajnie się tracą serduszka, widzicie to? W ogóle jak to wygląda? To jest jakiś ogień. Nie wiem, ludzie, naprawdę epickie. Ta mapa jest mega dobrze zrobiona, tylko że szczerze mówiąc, jest dosyć trudna. Can you jump at the last second? Chwila. E, zróbmy to jakoś i... I... Um. Chwila, zróbmy to szybciej trochę. Spawn pointa sobie ustawmy i po prostu będziemy używać komendy kill, żeby to nie trwało. Ale udało się, udało się, ludzie, lol, sztosik. Pull the lever. Flick it three times. Raz, dwa, trzy. O nie! Ej, no nie, ja mam walczyć z nimi. Ja mam sam z nimi walczyć niby? Spadaj! Spadaj, ty pomiocie Eggmana. O nie, no i zostałem zniszczony, dobra. Okej. Ale patrzcie, umiem skakać. To jest tak szybkie, że trzeba było to od razu naciskać. Czemu one są takie mocne? One mnie podpaliły. No kurczę, co to są w ogóle za potwory niby? O nie! O nie, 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 nie. O nie, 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 nie. Co ja właśnie zrobiłem w tym momencie, ludzie? Co ja w tym momencie zrobiłem? Co to ma być, no? Ta babka jest jakaś dziwna. Eee, dobra, chwila, czy da się tędy prze... No czad, no czad, tak, super. Dobra, ym, udajmy, że nie widzimy ich. Jak? Okej, one już tutaj... Tak, porozwalałem je, tak, jestem taki silny, taki super mocny jestem, że porozwalałem wszystkie zombiaki. Oh yeah, naprawdę jestem kozakiem, tak. Zdecydowanie. Dobra. I co teraz? Pytanie brzmi, co mamy zrobić teraz, bo nie do końca wiem. Czy mamy postawić jakoś... Tak, klucz. Pierwszy klucz nam się już przydał. Udało się. Extra stage. Co to jest? A, tutaj w dół trzeba iść. No dobra. Niech będzie. Możemy iść w dół w takim razie, ale extra stage chyba trzeba było użyć drugiego klucza, jeżeli chcieliśmy przejść. Mer Marburg Zone, ok. Set spawn points, dobra, mamy kolejnego spawn pointa. I... O, okej. Co tutaj się dzieje w tym momencie?
O, o, nie udało się. Ej, no nie, przecież ja ustawiłem spawn pointa. Przepraszam bardzo. Ukośnik kill. Ja ustawiłem spawn pointa, jestem pewien tam, że pociągnąłem za tą dźwignię. No dobra, ale mogło coś się popsuć z drugiej strony w mapce, więc wejdziemy sobie tam drugi raz i po prostu komendą sobie to ustawimy. Jednak ludzie, samemu jak czegoś nie zrobisz, to to nie będzie porządnie zrobione. Naprawdę, zapamiętajcie sobie te słowa. Dobra, ale przejdźmy teraz tu i weźmy sobie po prostu ukośnik spawn point, bo to jest e, takie, o, chyba że trzeba wejść gdzieś. Chyba że... Aha, dobra. I'm sorry. I'm stupid yes. E, dobra, gdzie mamy wejść? To jest dobre pytanie bardzo. To jest bardzo dobre pytanie, gdzie my mamy tutaj wejść w tym momencie, dlatego że ja jestem prawie pewien, że my musimy przejść gdzieś tutaj, przez to. Przez tą lawę mamy przejść, czy coś. Ale nie wiem, nie wiem gdzie do końca, więc, yy, no więc jak nie wiem, to nie wiem. Chest. Chesty mają e, teksturkę komputerów, to jest także fajnie zrobione dosyć. Wow, tak, to jest tak, to jest tak, po prostu. O nie, ale padnę przecież. O nie, bo to trzeba zrobić szybko. To trzeba zrobić szybko, rybko. Dobra, chwila. Ło! Chyba na butach Sonika to trzeba było zrobić po prostu. Tak, trzeba to zrobić butami Sonika, widzicie? To jest ten moment, o którym mówiłem właśnie. I patrzcie. Widzicie? I nic nam się nie stało kompletnie. Tak, o to chodziło. Tylko butami super szybkimi Sonika byliśmy w stanie to zrobić w tym momencie. Czy to jest spawn point? Stand on here and press the button. Jaki button? Co to jest? Co to jest w ogóle to, co teraz dotknąłem? Ja do końca, ja do końca się nie znam na tym, ale to jest całkiem fajne. Mm, dobra, tutaj proponuję ustawić spawn pointa, bo coś czuję, że tutaj nie ma, a powinien być, albo... O, chwila. Stand... A. Aha, o to w tym chodzi, nie rozumiałem. A chwila, nie możemy tego zrobić znowu super szybkimi butami Sonika po prostu? Uwaga. O, dobra, nie udało nam się, ale jesteśmy tutaj z powrotem i patrzcie teraz. No teraz nie o to chodziło, nie o to chodziło. E, dobra, za późno wyskakuję, ale... Czy to się nie może udać? Patrzcie, widzicie? Dało się, ale... Nie, dobra, w sumie to, je, to trochę brzmi jak jakieś cheatowanie, więc zrobimy to normalnie bez butów, dlatego że tam były potrzebne, ale tutaj chyba nie są potrzebne, więc wykorzystajmy to, co daje nam twórca mapki.
A, dobra, było blisko, ale ład-, ładnie mi poszło nawet już na początku. O nie, teraz, teraz nie do końca ładnie, teraz nie do końca ładnie. Myślałem, że idealnie wyczuję ten moment wysunięcia po prostu pistona. A tutaj się nie udało niestety, no. Niestety się nie udało. E, dobra, weźmy sobie pyk i uwaga. E, trzeba trochę poczekać chyba. Chwilka, chwilka. To nam się uda, to nam się uda. Ach, ej, wtedy to nam się tak elegancko udało, naprawdę, a teraz tak średnio. Dobra, chwila. E, weźmy sobie i... Pyk, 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 pyk. Nie! W gorącie wody, w gorącej wodzie kąpany został Sonic. I... A, no prawie. Ale fajne, ja bardzo lubię takie poziomy, dlatego, dlatego się zbytnio nie zniechęcam, mimo że mi się nie udaje to aż tak dobrze. Dobra, udało się, udało się, super, hard. Ha hard? A, to jest uśmieszek, puścił nam oczko twórca mapy, czy to jest trudne? No nie, nie było aż takie. Co to jest? Iron Sword, okej, dostaliśmy miecz. Dobra. O nie, coś stało. Coś stało w tym... Co to miało być? Co? E, dobra, chwila. Spróbujmy butów w takim razie Sonika. Spróbujmy butów Sonika użyć teraz. E, Okej, to nawet buty Sonika nam tutaj chyba mogą nie pomóc, ale nie jestem pewien. Wow, dobra. Buty Sonika, buty Sonika to zrobiły. Hmm, looks like you passed that Marble Zone. Impressive! Czyli wow, wygląda na to, że udało ci się skompletować tamten poziom, Sonic. He! That wasn't hard at all. E, tak, to nie było takie trudne. Oh yeah? Go for this door and beat my enemy. Idź przez te drzwi i zniszcz moją, e, mojego wroga. Sonic, it's on! Dobra! E, o, co to jest? O, o. Co to jest? Co to? Co to jest? Co to jest? Co to ma być? Co to? Wow, trochę dużo ich jest. Okej, udało się. Extra stage, next zone. Możemy wybrać next zone albo extra stage. Obydwie możemy otworzyć. Dobra, weźmy sobie next zone po prostu. I pójdźmy i zobaczmy, co tutaj mamy. Co to jest? Co to było? Co to było? Przepraszam.
Nic? Da się to kliknąć jakoś? Nie. Nie wiem, co to jest, ale to chyba także jest nieważne zresztą, więc możemy iść w tym momencie dalej. Okej. E, co to jest? O, wow! Uuu, dźwignia ukryta. Oh yeah, dobra, kozacko. Mordo mordini, kozak kozacini. Co, gdzie teraz jesteśmy? Okej, jesteśmy na jakimś kolejnym levelu, który jest super. Więc możemy wchodzić do kolejnego levelu. E, Okej. Levels will be a lot longer from now on. Good luck. E, czyli levele będą dużo trudniejsze od teraz. Powodzenia. Ring, Spring Heart. E, tip. There are two S keys for the Cans Emeralds. Set spam. Dobra. Czyli potrzebne są nam dwa klucze, żeby skompletować emeraldy. Czy mamy teraz buty Sonika? Nie, a przydałyby się buty Sonika. Ła! E, Okej. O. Ła! Wow, o nie! Dobra, to było niezłe. To było niezłe, ale udaje nam się w tych bucikach oto. Yy, o nie, ale nie, tutaj się nie udało właśnie. Tutaj się nie udało, ludzie. Dobra, więc wejdźmy sobie tutaj. Tutaj. Teraz mamy parkier taki, że nie da się tego zrobić w butach, bo one są za szybkie. Ło, tutaj zwykły minecraftowy parkier. O, no skopałem, skopałem trochę. Ale fajna jest ta, fajn, super jest ta mapa. Chcecie, ludzie, żebym nagrał następną część tej mapy ogólnie? Napiszcie w komentarzu teraz, czy chcecie drugą część mapki. E, bo jeżeli wam się spodoba, no to mogę zdecydowanie to nagrać. I na pewno będziemy się także świetnie bawić. Epicko. Ło, ło. O, no ej, chwila, z double jumpa. Zróbmy to z double jumpa, to na pewno nam się uda. Teraz nie zrobiliśmy nawet jednego jumpa, szczerze mówiąc. Ej no, czy na to się nie da wskoczyć? Czy o co chodzi? A nam głód tutaj spada w ogóle. Zjedzmy sobie mięso. Pyszne mięsko, pyszne mięsko, super. Super duper. A po co są nam torcze w ogóle? Co tutaj się robi tym? Po co nam to? Nie wiem. Okej. Ej, nie, nie da się na to wskoczyć. Są potrzebne chyba buty Sonika nam do tego. Więc tak. Eee, no nie. Dobra, chwila, wait. Tak? Nie tak, nie tak, nie tak. Ej, my w ogóle padniemy zaraz. Ostatnie serce, uwaga! Soniku! Co, co to było? O! Ej, nie, tak, tak to się uda. Jestem pewien, że tak to się uda. Patrzcie, patrzcie teraz.
O nie! Ostatnie serce mieliśmy, akurat to przeskoczyłem! Dobra, uwaga. A, bo to był taki jak kaktus, że trzeba było się zatrzymać na tym. Na tym ostatnim trzeba się zatrzymać. O nie, to jest ludzie trudne. To jest ludzie naprawdę dosyć trudna rzecz. No jak ja mam to przejść niby dalej? Jak ja mam to dalej przejść? Przepraszam bardzo. Spróbujmy... Nie, dobra, zaraz spróbujemy w butach Sonika. Spróbujemy zaraz to w butach Sonika zrobić i zobaczymy, co się stanie. Dobra, uwaga. A, dobra, nigdzie nie, my nie dolecimy nawet teraz. Oh man, to jest mega trudny poziom. No, ej, tam się nie da bez kitu doskoczyć, ludzie. Tam się nie da kompletnie doskoczyć. A nie, i nie wiem, jak to przejść. No super. A chwila, może te kolce nie kują na całej powierzchni, tylko na kawałku kują jakby. Czajcie? Zaraz zobaczymy. Może trzeba stanąć na skraju? Tak, na skraju nie kują. Eee... O nie, dobra, czekajcie. Wiem, jak to zrobić, wiem, jak to zrobić. Mam na to patent. Wbijamy tu, na skraj. Kompletny, kompletny skraj. I patrzcie teraz. No nie udało się. No dobra, poddaję się, ludzie, poddaję się, nie mogę, nie jestem w stanie tego zrobić. Weźmy sobie game moda. E, ukośnik game mod... Oj, chwila, nie może być tego. Ukośnik game mode jeden. Okej, no sorki ludzie, ale niestety to było dla mnie już trochę za trudne, a nie chcę tyle e, czasu nad tym spędzać. Dobra, tutaj buty Sonika muszą być założone. Okej, dobra, udało się. Mm. Hint, hint. Dobra, co to jest? Można tędy, ale można też tędy. Zobaczmy, co jest tu. Okej, tutaj. Okej, maybe some sport of shoes. Dobra, bardzo chętnie. O nie. Co? W tych butach się nic nie dzieje? O nie, ale nie da się ten. E, On nie zrobił, że się wraca na miejsce, z którego skakaliśmy. No dobra, ludzie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Naprawdę bardzo fajnie było się wcielić w postać Sonika i zobaczyć tego moda. Widzimy się w następnym odcinku. Jeżeli chcecie, żebym zrobił następny odcinek z tej mapy, to piszcie w komentarzach, zostawiajcie łapkę w górę oraz subskrybujcie kanał. I ja się z wami żegnam. To było na tyle. Na razie. Pdż.